Cześć wszystkim, zobaczcie, zrobiłem kompresor z lodówki. Tutaj mamy minus, tu jest plus i plus. Zrobiłem tak, że no, minus dochodzi sam, plus jest rozdzielony, bo muszą być na dwa rozejścia plus. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Podłączymy, tu mamy założoną ten kabel od tego. Zobaczcie. Podłączamy. I tu trzeba pstryknąć rozruch i wyłączyć ten rozruch. To jest tylko do rozruchu, ale tak to chodzi. Zobaczcie. Pompuję kompresor. To mam taką jakąś przejściówkę ciulową, ale wiecie, daję radę, tak to się włącza. I go wyłączyć nie można tym, nie? Tylko trzeba wstać, pociągnąć za kabel i wtedy się rozłącza. Tak to wygląda taki kompresorek z lodówki. Agregacik. Mój pomysł z tym przełączaniem, bo nie umiem zrobić tego tak jak oni w tych puszkach coś tam zmieniają i się sam załącza i się rozłącza, a tutaj trzeba ręcznie. Włącza się rozruch, wyłącza rozruch. Plus dwa dolny to jest plus, górny to jest zawsze minus. Tak jest zawsze podłączone, nie? I też tak dałem. Brązowy jest minus, niebieski jest plusowy, ten to wiadomo rozruchowy dałem taki kolor, żeby się różnił, także tak to wygląda. Kompresorek, tu jest powietrze wyrzuca, tu zasysa. Tu powinienem jeszcze założyć rurkę, plastik, tam wężyk gumowy i filtr powietrze do motorków taki, nie? Żeby nie ciągnął paliwa, tego brudu, nie? Także zachęcam serdecznie do oglądania moich filmów, lajkowania, także do zobaczenia w kolejnym gniacie. Na razie.